Spacerujemy, zostajemy zaatakowani z boku, znienacka. Przeciwnik usiłuje nas chwycić ręką, blokujemy rękę, ściągamy go, zadajemy cios w postaci kopnięcia w czuły punkt, brzuch, w żebra. Następnie atakujemy kolanem i odpychamy napastnika. W tej sytuacji atakujący atakuje nas z przodu. Blokujemy jego ręce, kontratakujemy kolanem i szybkie kopnięcie z obrotu, kopnięcie w tył, tak zwane końskie. Atakujący usiłuje nas uderzyć z otwartej dłoni, blokujemy jego ataki, następnie przechodzimy do kontrataku, odpychając go i kopiąc kopnięciem w przód na wysokość brzucha. W tej sytuacji napastnik uzbrojony jest w klucz, usiłuje nas uderzyć, blokujemy jego uderzenie pałką, drugą pałką zadajemy ciosy i następnie uderzamy kolanem w krocze i głową w jego głowę. Tym razem napastnik usiłuje uderzyć nas ponownie z boku. Przejmujemy podczas bloku jego przedramię i kontrujemy atak, uderzając go w głowę pałką. Następnie kopiemy kolanem. Napastnik próbuje uderzyć nas z góry w głowę. Blokujemy jego atak, następnie uderzamy go w kolano, aby się zgiął. Następnie, gdy jest napastnik niżej, atakujemy kolanem na głowę. W tej sytuacji atakujący znowu uderza z góry. Następuje po ataku blok. Blokujemy go przedramię i kontrujemy atakiem w tył głowy pałką. Atakujący ponownie usiłuje uderzyć nas w głowę z góry. Następuje kontratak. Najpierw blokujemy, potem kontrujemy uderzeniem pałką w kolano. Kiedy przeciwnik usiada na kolano, kontrujemy jeszcze raz kopnięciem kolanem w głowę.
Atakujący usiłuje znowu uderzyć nas w głowę. Następuje blok, następnie po nim oszołomiamy przeciwnika dwoma uderzeniami i wykonujemy serię kopnięć. W tej sytuacji napastnik znowu zamaszystym uderzeniem usiłuje nas uderzyć, kontrujemy jego atak, blokując pałką, następnie uderzamy w głowę i wykonujemy kopnięcie w przód, następnie kopnięcie kolanem.